Cześć wszystkim, z tej strony Gosia. I dzisiaj przychodzę do Was ze moim ulubionym filmikiem, czyli haul rzeczy do domu. Słuchajcie, mamy rzeczy do domu oraz biżuteryjne. Rzadko się zdarza, ale znalazłam coś w charity shopie z biżuterii. Bo słuchajcie, wszystkie dzisiejsze rzeczy są, nie wszystkie, kłamstwo, większość jest z charity shopu, są też zakupy ebayowe i coś z Etsy. Także z różnych części otchłani świata. O, tak bym powiedziała. Dobrze, więc zaczniemy może od biżuterii, bo trzeba sobie tutaj coś nałożyć. To jest, a nie wiem, znaczy pewnie widzieliście stary koszulek z zeszłego roku z Truckfestu. Mówię, założę, słuchajcie. Dobra, patrzcie, co znalazłam. To jest głowa wyrzeźbiona w ametyście i to jest w srebrze. Próba, słuchajcie, to jest wyższa próba. Tutaj gdzieś było, słuchajcie, 950, zazwyczaj jest 925, tutaj jest 950. I powiem wam, tak mi się spodobał. No bo coś innego, słuchajcie. Jest bardzo długi wisiorek. Wisiorek ma w ogóle wybite Italii, łańcuszek. I powiem wam, że nie wiem, czy cały wisior jest Italii, czy tylko łańcuszek, ale słuchajcie, dosyć długi. Miałam go ostatnio na drinku z Bartkiem i Bartek zauważył nawet, mówi, co to za łańcuszek, więc mu opowiedziałam historię, że to z charity shopu, słuchajcie, 15 funtów za takie coś. Myślę, że to dobra cena, no bo srebro, nie? Więc i dosyć duży jest, no i do tego taki rzeźbiony. Powiem wam, bardzo mi się spodobał. Bardzo mi się spodobał, więc wzięłam. O, no i tak nic nie widać na filmie i tak. Nawet głupio wygląda tak w kamerze, bo tu nic... Ach, słuchajcie, miałam dobry pomysł, ale niestety. I w tym samym charity shopie była druga rzecz, słuchajcie, biżuteryjna. To była bransoletka. Ja już ją widziałam wcześniej, ale ją odrzuciłam, bo mówię, taka dziewczęca w różyczki, co ja będę różyczki nosić, ale coś mnie tknęło i powiedziałam kobiecie, że chcę ją zobaczyć. Ona mi podała i słuchajcie, jak przyłożyłam do ręki, to wszystko się odmieniło. Myślałam, że ktoś idzie, słuchajcie. Wszystko się tak ładnie na ręce wygląda. Jest też 925 ma wybite na różach. I powiem wam, ale patrzcie na to teraz, patrzcie. Arm candy. Pamiętacie? Takie wczesne internety to się nazywało arm candy, że sobie dużo człowiek nawalił i wyglądało fajnie. Powiem wam, na lato tak bardzo, tak mi się spodobało. Właśnie jak się jeszcze połączy z jakimiś innymi bransoletkami, powiem wam, super duper. A to nie wiem, czy temu wam pokazywałam, bo to już mam od jakiegoś czasu. W antykwariacie kupiłam też srebro. Więc powiem wam, Jestem bardzo... I ta chyba 10 funtów tylko kosztowała, więc jak zobaczyłam, mówię, biorę. Musiałam usunąć jedną różyczkę, za długa była dla mnie. Ja mam małe nadgarstki, ale teraz super. No to już teraz tylko rzeczy do domu, już nie ma biżuteryjnych, są rzeczy do domu i zaczniemy rzeczy do domu od tego, co kupiłam wczoraj, słuchajcie. Przytargałam, bo nie było to lekkie, ale szukałam od jakiegoś czasu misy, patery na owoce. Powiem Wam, że ja mam z Włocławka, taką z domu rodzinnego przywiozłam na trzech nóżkach. Ona jest bardzo ładna, niepraktyczna. Jest na trzech nóżkach, więc jak coś się położy ze złej strony, ona się przewala. Dodatkowo jest dosyć płytka. No i te kwiaty włocławskie ma narysowane od środka, więc jak się nałoży owoców, no to nie widać wzoru. A ja chciałam właśnie, żeby to było też w miarę dekoracyjne. I patrzcie, taką misę znalazłam. No Włocławek to nie jest, bardziej takie rustykalne. Mój zapas bananów. I najczęściej misy są, słuchajcie, zdobione od środka. Ta też zdobiona od środka, bardzo ładnie, ale wtedy nie mają nic tu. A ta ma tu! Więc jak sobie tutaj ją postawiłam, powiem Wam, że bardzo dobrze na półce wygląda, naprawdę. Lepiej chyba nawet niż w kamerze, powiem Wam, nie widać. To jest taki ładny chabrowo-niebiesko-granatowy kolor. Widzicie, nie widać w kamerze. Te kwiaty tutaj mają niebieść, więc na pewno lepiej wygląda na żywo. No i ma, słuchajcie, datę. Tak się patrzy. 86, słuchajcie. Jeszcze jest podpisana sygnaturą, którą nie mogę rozszyfrować. Ale słuchajcie, robiona ręcznie, więc ja bardzo lubię rzeczy robione przez artystów. Mówię, wezmę i powiem Wam, że wszystko, dołożę tutaj sobie jabłek, dołożę cytrynek, dołożę kiwi, nic się nie będzie wypadać, nie będzie przechylać, wszystko się mieści, więc bardzo mi się podoba. A druga rzecz do kuchni, która też bardzo mi się podoba i używam namiętnie, to są nowe szklanki. Ja Wam kiedyś pokazywałam, że kupiłam zestaw szklanek w Johnie Lewisie. Bardzo je lubię, jeszcze się nie wybiły, są pojemne, one są na pół litra, są dosyć duże, ale słuchajcie, jak zobaczyłam te, no to wzięłam, bo te są vintage, takie, w taką korę drzewa jakby, słuchajcie, i powiem Wam, że to, że tutaj są zwężane, a tu poszerzane, bardzo dobrze się trzyma. Te z Johna Lewisa, one są po prostu okrągłe, więc jak jest dużo wody, czy jest mokra ręka, tak się niepewnie. A tu patrzcie, tak no, I też dobre do drineczków, bo tu, gdzie jest właśnie ten podstawek, można nalać alkoholu, taka miarka od razu się robi, a tutaj już soczku. Więc powiem wam, takich 5 było. Szkoda, że nie 6, ale wzięłam wszystkie po 50 pensów jedna. I dodatkowo ta kora drzewa, ten wzór, taki bardzo popularny dla lat 70. Często te szklanki są dosyć z grubego szkła. Ta jest bardzo cienka, no nie zobaczycie na wideo. Taki prawie kryształ. Powiem wam, jest bardzo cieniutkie, więc dobrze się z tego pije. Jestem aż zaskoczona, bo wydawało mi się, że będą toporne, a nie, jestem, no powiem wam, jeden z lepszych ostatnich zakupów. A tu zakup bardzo dekoracyjny. Słuchajcie, patrzcie, na pałąku papuszka siedzi. I taka słodka, słuchajcie, to jest, co najpierw myślałam, że to jest ten paper maché, ale to wygląda jak taki rodzaj drewna, takie puste, bardzo lekkie drewienko. Tak ona wygląda i właśnie siedzi na tym pałąku. Postawiłam, tak ją powiesiłam za ramą, za obrazem. I tak w sumie fajnie, w przedpokoju. Mówię, za 2 funty, jakoś tak wpadła mi w oko. Super duper dekoracja, zbędny przedmiot. To może jeszcze jeden zbędny przedmiot dekoracyjny do kuchni. A słuchajcie, ja ostatnio odchodzę od rzeczy z lat 70. w kuchni. Chciałabym zmienić trochę wystrój, ale to spokojnie, ja na spokojnie, powolutku, słuchajcie, ja się nie spieszę, a dodatkowo jak jeszcze coś zobaczę fenomenalnego, to i tak biorę, bo wiem, że takie rzeczy można zawsze opchnąć w przyszłości. I znalazłam, patrzcie, cookie jar. I to nie taki zwykły pojemnik na ciastka, ale pojemnik na ciastka babuni. Słuchajcie, to w bardzo dobrym stanie. Japońskie, słuchajcie, Japan. Powiem wam, że te japońskie wyroby bardzo często spotykane są w Stanach, bo oni tam mają bliżej po prostu niż tutaj. I powiem wam, jak to zobaczyłam, to mówię, takie amerykańskie, mimo że japońskie. Bardzo rzadko tego typu rzeczy tutaj widuję, więc wzięłam szybciutko i powiem wam, super. Na półce wygląda pięknie. Na tyle, że właśnie zachowałam, ale chyba w przyszłości, słuchajcie, sprzedam, ale niech cieszy moje oko. Przynajmniej jak nie mam jeszcze pomysłu na zmianę w kuchni. Powiem wam, super i bardzo dobrych rozmiarów, więc mamy tutaj cookie jar, czyściuteńki w środku. Można nawet jako tom.
Na kwiatka. Tom na kwiatka, słuchajcie. No super. I nie ma żadnych uszczerbien, mówię, bierę. No to teraz dekoracja zbędna, ale jakże potrzebna mi była, gdyż, słuchajcie, jest to dekoracja folkowa, ręcznie robiona przez polskiego artystę Tadeusza Kacalaka. Patrzcie, rzeźba. Ręcznie rzeźbiona figurka baby i chłopa przez polskiego folklorystycznego artystę. Jak zobaczyłam, to bardzo mnie zainteresowała. Ona na początku miała dosyć wysoką wycenę. Sprawdzili, słuchajcie, w Charity Shopie, kto to robił, co to jest i chcieli za to, uwaga, ponad 200 funtów. Powiem Wam, że jak sprawdziłam w internecie, to rzeczy tego autora chodzą za jeszcze większe pieniądze, ale no nie jest to coś takiego, że będę płacić duże, duże, duże kwoty, ale obniżyli bardzo, powiem Wam, tą figurkę do 50 funtów i za 50, jak przemyślałam, razy 5, 5 razy 5, 250 zł, to tak to za 250 zł to w Polsce drewniane figurki można, a tu proszę, jeszcze od autora, który rzeczywiście wartość normalną ma większą, więc udało mi się, myślę, że zrobić dobry deal, ale nie sprzedaję tego, zostawiam sobie. Dobrze też w przedpokoju postawiłam, dobrze tam się komponuje, znalazłam miejsce fajne, jest trochę polskości, trochę folkloru. No i super, ręcznie robiona robota. Też nie za ciężkie, superowe. Nie za ciężkie, superowe. A to, co jest nie za ciężkie i superowe, to jest mój nowy świecznik. No w sumie dosyć ciężki. Cięższy niż ta rzeźba, słuchajcie. Jak zobaczyłam ten świecznik, był tak zakurzony, słuchajcie, takie kłęby na nim siedziały, ale mnie urzekł. Przy okazji też sprawdziłam w internecie te świeczniki, po ile chodzą. Można tak za 40 funtów je opchnąć. To mówię, zawsze może to być jakaś inwestycja na przyszłość. Przyniosłam do domu, wymyłam i patrzcie. Żabki trzymające się za ręce. I tutaj ten wosk, zaraz Wam pokażę, z czego on jest, bo ja to używam, słuchajcie, zostawiłam sobie, używam, bardzo mi się to podoba. Buzie są otwarte. Tutaj są te żaby, tak, dobrze wyglądające. Wszystko jest, ta zieleń, słuchajcie, jest specjalnie nałożona, ta patyna, bo przy czyszczeniu zrobiłam jedną małą rysę, która nawet pewnie, a widzicie, taka malutka rysa. I pod spodem jest, nie wiem, wygląda jak miedź, może jest miedziany, nie wiem, ale taki dosyć ciężki, więc super, ale patrzcie, ten wosk w tym kolorze jest od tych świeczek. Kupiłam zestaw 4 świeczek, są teraz na promocji w Sainsbury, to są z Habitata.
Chyba Wam kiedyś mówiłam, że tutaj w Wielkiej Brytanii był bardzo popularny kiedyś w latach chyba 70., zaczęli w latach 80., 90. W Wielkiej Brytanii mieli sklep Habitat. I to był sklep z rzeczami do domu. On kiedyś miał dobrą renomę, dobrą reputację, ale trochę takie rzeczy wyglądają jak Ikea, ale się ich nie skręca. One takie gotowe lampy, jakieś dywany, fajne, ale ten Habitat ostatnio przeżył no takie załamanie rynku, musieli pozamykać sklepy i sieciówka, supermarket Sainsbury, nie wiem, czy ich wykupił, czy są częścią tego Sainsbury, ale właśnie w Sainsbury i w Argosie, który zresztą Sainsbury Argos też z nimi teraz się połączył. Widzicie, te firmy muszą się jakoś ratować. W każdym razie, jeżeli ktoś chce coś z Habitata, albo trzeba sprawdzić na Argosie, albo iść do Sainsbury <laughs> i ten Habitat właśnie ma te świeczki teraz na promocji, słuchajcie, ja chyba za 4 zapłaciłam 6 funtów. Są bardzo ładne, dosyć szybko się wypaliły, ale super, powiem Wam, że właśnie dwie mi zostały, dwie wypalone, bardzo fajne, więc sprawdźcie, w ogóle teraz w tym momencie Habitat ma bardzo dużo rzeczy na przecenie, właśnie jakieś świeczki, pierdoły, warto iść właśnie do Sainsbury zobaczyć, więc tutaj ostatnio paliłam i bardzo lubię, bardzo lubię ten świecznik. A tutaj mam coś, co na pewno wielu z Was lubiących polski New Look zainteresuje. Ja sama bardzo lubię polski New Look, też mam książkę na ten temat. No kiedyś ci nasi polscy projektanci, klasa to była, klasa. I słuchajcie, znalazłam na eBayu zestaw, ktoś sprzedawał i nikt nie licytował. Ja byłam jedyną osobą licytującą. Słuchajcie, kupiłam zestaw z porcelany z Wałbrzycha. Mamy tutaj nasz polski Wałbrzych. Patrzcie. Taki trochę atomik lat 50. Proszę bardzo. Tak. Powiem Wam, że filiżanek używam na co dzień, bo są bardzo dobre na kawę. Ja kawę lubię z filiżanki, mam to po mamie. Mama kawę zawsze w filiżance, nie w kubku, nigdy. I powiem Wam, że ja lubię taką malutką sobie wypić i ta jest dobry też rozmiar, bo miałam filiżanki z Wawela. One są trochę za małe. Ta jest troszkę większa, jest lepsza, ale patrzcie, to nie koniec, bo mamy mlecznik i cukierniczkę. I powiem Wam, tych filiżanek ze spodkami jest 4. Wszystko jest w idealnym stanie, więc mlecznik, cukierniczka i 4 filiżanki. Więc jak ktoś przyjdzie, pewnie nigdy, to będę miała dla gości, ale używam na co dzień. Powiem Wam, że dobrze mi się pije, ale też powiem Wam, że ten wzór tej szklanki, wzór może nie, ale kształt trochę jest dla mnie przestarzały. Jakoś Używam, tak jak mówię, cały czas, ale nie zakochałam się. Jest to trochę taki babciny kształt. Wzór za to, powiedziałabym, bardzo dobrze się sprawdzi w dzisiejszych wystrojach. Takie nawet lata 80., mimo że to pewnie z 50. Jeżeli ktoś wie dokładnie, jaki to jest wzór, albo kształt bardziej bym powiedziała, dajcie mi znać. Tak wygląda mlecznik. Znalazłam, wiecie, podobne, ale na przykład była inna cukiernica. Albo podobne wzory, a właśnie uszko było inne. Więc chodzi mi o ten konkretny zestaw. Jeżeli wiecie, to dajcie znać. Spece. Powiem wam, że czasami naprawdę ja się o coś pytam i znajdują się spece, którzy bardzo dobre informacje mają. Takie znajdujecie, gdzieś macie tą wiedzę, więc warto czasem... Ja mam strupa tutaj, ja mam strupa. Ej, pokażę wam to. Nie miałam tego w planie dzisiaj pokazywać, ale nie pokazywałam, a warto wam pokazać, bo jak to zobaczyłam, się zachwyciłam. To jest szklany wazon. Może wydawać się taki, no wiecie, asymetryczny, szklany jakiś taki w esy floresy, ale to, co mnie w nim urzekło i sprawiło, że kupiłam, to w środku, widzicie te zygzaki, zygzaki, o, jeszcze takie rzeczy, one są wycięte w szkle. To nie jest narysowane, to jest po prostu wycięte w szkle. Nie wiem, czy tu widać, tu, o, patrzcie, fala, ta fala tutaj, niech ja ją dotknę, wycięta w szkle. Jest bardzo dużo właśnie zdobień w środku, które są powycinane od środka. Na zewnątrz to jest z kolei szkło w szkle, fusing chyba. Nie jest podpisane, słuchajcie. Jestem trochę zawiedziona, bo to jest taki kawał artystycznej roboty i bym się spodziewała, że autor podpisze, ale nie podpisał. Wygląda super. Powiem wam, że w środku, no nie, trzeba by to naprawić. Widzicie, to koło, to są wszystkie od środka wydłubane rzeczy w szkle. Jest o wiele więcej, niż możecie zobaczyć. Powiem wam, że też chyba 15 funtów za to dałam. To wiecie, na mnie taką skąpą osobę w charity shopie, to tak, ale mówię, no jest to artystyczna robota. I postawiłam w oknie i powiem wam fajnie, nie jakoś nie przepuszcza bardzo światła, ale na pewno w oknie wygląda dobrze, więc to jest takie moje, takie, powiem wam, jeden z bardziej lubianych elementów tutaj. A kolejny bardzo lubiany element tutaj i wszędzie, w całym domu. Słuchajcie, to jest mój prezent, który sobie sprawiłam na moje 40. urodziny. Chyba wam nie pokazywałam. To jest rzeźba od Doroty Pełki, czyli Cela 37, o której wam wspominałam, że ja lubię, ale tak cenowo nie zawsze mi pasuje, no ale no, wiecie, na urodziny, patrzcie.
Coś takiego. Król, królowa i mały książę. <laughs> Macha. I tak mi się to spodobało, słuchajcie, szczególnie, że można to powiesić na ścianę, więc to jest taki bardzo duży plus. Można albo postawić, albo powiesić. Już słyszałam głupie komentarze, więc sobie darujcie oczy, czy to znaczy, że będzie dziecko. Nie, nie będzie. Po prostu bardzo mi się to spodobało, bardzo mnie urzekło. Też podoba mi się, że oni się tak świecą, słuchajcie. Czy mają nawodnioną skórę, dybają, nakremowani, słuchajcie. No, powiem wam, że bardzo wyroby tej artystki mi się podobają. Rzeczywiście ona do mnie przemawia. Co chwilę, wiecie, jak coś widzę, to mówię, o, piękne. A za chwilę kolejna rzecz, która... Palca wkładam, patrzcie, widać? Paluch. A za chwilę coś nowego ona tam ma, że mi się podoba. Więc tak, to jest taki prezent dla mnie. No, fajnie. Tak postawiłam sobie, że właśnie widzę zawsze, jak siedzę na kanapie, cieszy oko. Okociesz. Okociesz, słuchajcie. Cieszy oko, okociesz. To w krzyżówce powinno być. A teraz słuchajcie, ceramika użytkowa, czyli kubki. Jak wiecie, ja lubię kubki. Ostatnio trochę wymieniam kubków. Robię czystkę, ale przynoszę nowe. Wymieniam. I słuchajcie, bardzo mnie urzekły kubki od Marty ze sklepu Ceramika Her Stories. Ja od niej mam Pierota, którego kiedyś Wam pokazywałam. Jak zobaczyłam u niej te kubki na jej stronie internetowej, to napisałam, czy mi je prześle za granicę, bo na stronie internetowej ona nie wysyła za granicę, ale wysyła na Etsy, więc robi wysyłkę zagraniczną, ale akurat nie na te kubki. Więc się z nią prywatnie skontaktowałam, czy mi prześle i bez problemu dosyć szybko dostałam, słuchajcie, dwa kubki. Piękne, właśnie opada z nich, rozpływa się szkliwo. Ja takie, no nie takie, ale właśnie z takim płynącym szkliwem mam i bardzo lubię. Te są inne, mają inny kształt, bardzo wygodne, ale słuchajcie, mimo tego tutaj to szkliwo zachodzi do środka, że jak teraz je zobaczycie, wiem, że pewnie niektórzy ludzie powiedzą, o super, ale jak wam pokażę drugą stronę, to niektórzy z was mogą być tacy odepchani, bo wiem, że niektórym nie pasują karty tarota, a te kubki mają, słuchajcie, karty tarota. Były w różnych kolorach, ja oczywiście wybrałam sobie takie, tu jest głupiec, a tutaj jest diabeł. O. Powiem wam, że teraz tarotem się nie interesuję tak jak kiedyś. Już mam inne podejście ogólnie do wielu, wielu życiowych spraw na tym etapie, którym jestem, ale nie mam nic przeciwko, mam sentyment, te karty też mają jakieś znaczenie, zaryzykuj, bierz ryzyko, proszę bardzo, diabeł to też symbol koziorożca, więc czemuż by nie.
Ale powiem Wam, bardzo wygodne, bardzo dobrze się z nich pije, więc jestem zachwycona, to takie moje codzienne kubeczki. I zostały, widzę, tylko dwie rzeczy. Powiem Wam, że te dwie rzeczy, ale nie zrobiłam jakoś tak dobrze tutaj losowania, bo te dwie to nie będą takie wow, tylko takie będą normalne. Mogłam Wam, nie wiem, te new looki polskie pokazać na ostatnie. Nie przemyślała. To Wam pokażę to. Kto wie, może to jest naprawdę też wartościowe, bo jest to podpisane, słuchajcie, jest to abstrakcyjny talerz, taki, no chyba ptaki, ja myślę, że to mogą być ptaki, ale nie wiadomo, słuchajcie, nie ma dołu, nie ma góry, jest coś takiego. Jest on podpisany, ale też, powiem wam, nie, no chyba tu nic nie zobaczycie, słuchaj, no coś, czy coś, o, może coś tu widać. Widzicie, jakieś esy floresy, no tu ja sama nic nie widzę, nic nie mogę z tego wywnioskować, nawet nie wiem, czy to góra, czy dół. Coś tu jest nabazgrane, ale nie wiadomo. W każdym razie spoko, powiem Wam, że bardzo fajnie na pewno by to wyglądało na ścianie. Też te kolory są takie do przedpokoju, bym powiedziała, chociaż ja to trzymam w dużym pokoju, ale nie wiem, coś mnie urzekło, 2 funty zapłaciłam. To mówię, za 2 funty, słuchajcie, spoczylas. No i na koniec, słuchajcie, takie rzeczy. Odnośnie tych rzeczy, ja Wam pokażę i powiem moje przemyślenia, bo to są tego typu rączki. One niestety dwie w tą samą stronę zwracają właśnie zwracają uwagę, wyglądają jak kaczki, które na coś zwróciły uwagę. <laughs> Patrzcie, ale ja je postawię, to je stawiam na półce tak, koło siebie, że one tak do siebie robią. No, ale powiem Wam, kiedyś były te rączki bardzo popularne, szczególnie takie z rozwartymi palcami stały. Mi się to strasznie podobało, czasami miały tu dziurę, nie wiadomo, czy to był wazon, czy świecznik, co to tam było, ale one zawsze miałam jakiś do nich sentyment i słuchajcie, jak jeleń. Ostatnio, a to Wam pokazywałam, rączki, chyba Wam pokazywałam, ale jak widzicie, ja lubię tego typu wszystko, wszelkiego rodzaju właśnie ręce, części ciała, bardzo lubię manekiny, jak wiecie też. I ostatnio znowu zaczęłam przeglądać moją ulubioną książkę z lat 80. o wystroju wnętrz, Mieszkać inaczej. I zaczęłam tak dokładniej patrzeć na te zdjęcia i bardzo dużo ludzi tam miało właśnie jakieś manekiny, ręce, jakieś głowy i wydaje mi się, że to była taka moja książka dzieciństwa i gdzieś mi to utkwiło w pamięci, że właśnie tego typu jakieś części ciała do domu są fajne, dobrze wyglądają. Zawsze wydaje mi się, że jako dziecko gdzieś mi się to podobało i ze mną to utkwiło. Patrzcie, ej, nie pomyślałam, ale ładnie wygląda. Ale Czyli jednak zostawiam hita na koniec. Ej, tak se w sypialni postawić? Ale ładnie. <laughs> Odkryłam z wami coś wspaniale. No i tyle. Prawda, nawet jak stoi. Pozdrawiam was ciepło. Ale właśnie, zakończmy ładnie. Mam nadzieję, że wam się podobało dzisiejsze wideo. Wiem, że nie do każdego trafiają moje gusta, ale o to chodzi, żebyśmy wszyscy lubili to samo. Powiem wam, że ja bardzo nie lubię, jak ktoś lubi to, co ja, bo to wtedy już nie jest oryginalne. Nie lubcie tego, co ja. Kupujcie swoje rzeczy. Wypracowujcie swój gust, a nie to, co ja. To, co ja, to moje. Pozdrawiam was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wy trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!